Hm? Co?
Kurwa, impreza, i chuj, rozkręcamy, kurwa. Kurwa, rozjebie ten telefon.
Czemu?
Mhm. Bo tak, kurwa, się zacina o Facebook. Je, Facebook, kurwa. Je, iPhone.
Co?
Gówno, kurwa.
No pierdalanko w robocie, nie?
No co mam robić, kurwa, inaczej?
No tu kurwa gałach pięknie ścianę maluje.
No, gałeczka, kurwa.
Proszę.
Pol gałka. <laughs>
No.
Żeby jaka nie przyszła.
Tam jest ładnie zielony domeczek już pomalowany.
Tak, kurwa, pomalowany.
Tu pięknie zrobione.
No, wnęki ja oczywiście robiłem i rynny, kurwa.
No, tu Maciuś gdzieś kubki jakieś niby porobił z trawy, nie? Co to było?
A się zjebałem. Ale jebie. Kurwa. Mogę wczoraj tego kebaba nie wpierdalać. Na wieczór.
Pokaż trampałka swojego.
Yeah, that's my trumper. Shoes.
Powiedz coś.